E, cześć, z tej strony Lipson. Chciałem wam pokazać tutaj teraz stronę, którą poznałem dzięki takiemu znajomemu. I chodzi w niej o to, że możecie sobie grać. Tak jak tutaj jest na razie jeden na jeden. E, jeśli wygracie, dostajecie właśnie dziesięć, jak tutaj się ta waluta nazywa, zenów. E, te zeny możemy sobie wymieniać na e, skiny. No ja mam tutaj akurat sto czterdzieści. Ojej, oj, oj, źle. View skins, o. Tu jest właśnie link, który możecie swoim znajomym podawać, także dzięki zalogowaniu dostaniecie pięćdziesiąt tych zenów. Ja o, tutaj widzicie, mam sto czterdzieści. I teraz tak, za każdą wygraną dostajecie dziesięć zenów. Jeśli uzbieracie ich tysiąc, tak jak tutaj jest, możecie sobie wybrać, wow, wow, wow. O, tu jest tak na przykład T K. Jeśli nie chce wam się dalej zbierać, no nie? No to T K. Tutaj Auga? Nie, Jezu, to jest ten. O, S G. No i nie pamiętam już. O, S G pięć pięć trzy. Tutaj mamy C Z-kę. No Digla. No wiadomo, i im więcej punktów macie, tym, tym możecie je wymienić na lepsze rzeczy, więc tak jak tutaj widzicie, no szczerze to chyba z najlepszych to albo ta A W P by była, albo to. A z tego to bym chyba wybrał z tych z tysiąca zenów to. Tego S G pięć pięć trzy. No tutaj za cztery tysiące, za pięć tysięcy, za sześć tysięcy, za trzynaście tysięcy. No to już jest naprawdę trochę kozak. Za trzynaście tysięcy, no ale wiecie, dostajecie też... O, ho, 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 ho. O panie. No, to by dopiero było. Śliczne. No ale tak jak wy widzicie, możecie, no tak jak piszę o for every win, czyli za każdą wygraną. Więc myślę, że wam trochę pomogłem. Możecie to właśnie sobie grać, zdobywać te punkty. Linka do, do tej stronki dostaniecie pod filmem będzie. Także zapraszam, no i miłego grania. <laughs>